Dzień dobry, witam Was serdecznie na live z unboxingu. Przyszły do mnie nowości, nie tylko nowości, bo ja też lubię wyłapywać okazyjne oferty, takie, które przydadzą mi się później, czy to w domu na własny użytek, ale też na spotkania. I bardzo jestem ciekawa właśnie naszych mgiełek, które pojawiły się jako zupełna nowość. Poczekam, czy ktoś się, słuchajcie, pojawi, aczkolwiek taka godzina, o, widzę dwie osoby. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo chcę tak na żywo zobaczyć razem z Wami, jak te nasze nowe mgiełki wyglądają, jak pachną. O, widzę już 8 osób, cudnie. Czyli godzina 16:30 to nie jest zła pora na live'a, bo trochę osób zawsze po drugiej stronie się znajdzie. Zanim przejdę do mgiełek, to pokażę Wam, co udało mi się również zamówić. To są takie oferty miesięczne. Ja bardzo lubię Farmasi właśnie za to, że daje nam możliwość kupowania hitowych produktów w ofertach specjalnych, albo ofertach tygodniowych, albo w ofertach takich miesięcznych, albo w ofertach kilkudniowych i to jest naprawdę duży plus. Oczywiście są też mgiełki, trzy rodzaje nowych mgiełek, o których zaraz powiem, ale chcę się, słuchajcie, dokopać do faktury, trochę poszeleszczę, bo nie pamiętam wszystkich cen na pamięć z głowy i chciałabym od razu Wam powiedzieć, jak to wygląda cenowo, jeżeli chodzi o te oferty specjalne. I pierwszym zestawem, który sobie zamówiłam, chociaż to nie jest moja pierwsza paczka w tym miesiącu, chyba już czwarta, to jest oczywiście peeling solny. To jest produkt, którego ja używam na każdym spotkaniu, na którym jestem i osoby, u których byłam na spotkaniach takich faktycznych, to wiedzą, że każde moje spotkanie zaczyna się właśnie tym peelingiem solnym. Peeling solny, no jak to peeling solny, oczywiście nam usuwa martwy naskórek, a oczywiście w ramach tego, że jest to sól z morza martwego, to będzie nam dawała dużą też dawkę mikro, makroelementów do naszej skóry, ale to, co zawsze na każdym spotkaniu i podczas użycia tego produktu zadziwia a wszystkie panie, czy też panów, bo panowie czasami też zdarzają się, słuchajcie, to to, że peeling daje niesamowite, natychmiastowe nawilżenie naszej skóry. I nieważne, czy zrobimy tym peelingiem sobie zabieg na dłonie, czy zrobimy sobie zabieg, cześć Dorotka, czy zrobimy sobie zabieg na stopy, czy na dowolną część ciała z wyjątkiem twarzy. Ostatnio usłyszałam na jednym ze spotkań, że jakieś osoby robią peelingiem solnym na twarz. Ja absolutnie jestem na nie. Dlaczego? I to nie chodzi o to, że on jest gruboziarnisty. No, oczywiście też gruboziarnisty peeling nie może być używany na twarz, ale chodzi o to, że on jest solny. Nie wyobrażam sobie peelingu solnego używać na twarz, na delikatną cerę, która może właśnie ulec podrażnieniu, a więc tutaj bym była ostrożna. Jeżeli chodzi, też zdarzyły się, słuchajcie, jakieś takie informacje, że niektóre osoby robią sobie peeling skóry głowy, skalpu. Ja też jestem przeciwniczką, żeby używać peelingu solnego, właśnie solnego na skalp głowy. Dlaczego? Dlatego, że sól w ramach bardzo silnego działania może nam też podrażnić nasze po prostu mieszki włosowe, co może spowodować problem z wypadającymi włosami. A więc ja jestem zwolennikiem, słuchajcie, używania produktów do tego, do czego one zostały stworzone. A nasz peeling solny został stworzony do ciała, od stóp do głów, z wyjątkiem twarzy, a więc z wyjątkiem całej też głowy. I co tu jest wyjątkowego? Dlaczego ten peeling daje takie mega nawilżenie? No właśnie dlatego, że mamy trzy olejki. Olejek ze słodkich migdałów, olejek jojoba oraz olejek z pestek słonecznika. I te trzy olejki robią taką robotę, że po samym peelingu już nie potrzebujecie, słuchajcie, nawilżać sobie swojego ciała żadnym balsamem, kremem, żadną oliwką. Po prostu ten peeling jest multizadaniowy, jak ja to mówię, 3 w jednym nawet. Dlaczego 3 w jednym? Dlatego, że usunie nam właśnie martwy naskórek, odżywi naszą skórę poprzez makro, mikroelementy i po trzecie jeszcze nam ją nawilży. A więc jeden produkt, trzy, tak jakby patrzeć, trzy korzyści. I teraz do końca maja, więc mamy jeszcze trochę dni, chociaż ten maj po prostu jest tak szybki i tak szalony, że za chwilę będzie jego koniec, ale do końca maja właśnie w dwupaku jest, słuchajcie, dużo taniej. I te ceny, które są oczywiście dla osób, klientów, ale też dla klientów VIP, nasza cena katalogowa dla osób, które chciałyby, słuchajcie, taki zestaw sobie kupić, już patrzę, to jest 66 zł bez jednego grosza. Ale pamiętajcie o tym, że każda dokładnie złuszcza, regeneruje, nawilża. Peeling świetny, widzę, że tutaj komentarze. Dzięki Wam za Wasze komentarze, chociaż nie kliknęliście zgody na to, żeby StreamYard zaciągał Wasze imię i nazwisko z Facebooka, więc nie wiem, kto to pisze. Widzę tylko, że Patrycja wyraziła zgodę i Dorotka na to, żeby tutaj Wasze imię, nazwisko się pojawiło. Ale wracając do ceny i wracając do tego, jeżeli oglądacie mnie teraz na naszej grupie zamkniętej Farmasi Efekty Produktów, to na pewno do tej grupy zostaliście zaproszeni przez kogoś, tak? To jest grupa, którą tworzymy w ramach naszego zespołu. Więc jeżeli nie jesteś jeszcze klientem marki VIP, a chciałbyś albo chciałabyś mieć ten produkt taniej, bo ta cena, którą podałam, 66 zł za dwa opakowania, to jest cena taka detaliczna, jak ja to mówię, Możesz sobie po prostu zamówić i u swojej koleżanki czy znajomego w tej cenie. Ale jeżeli chcesz być klientem VIP i mieć taniej, i wtedy takie dwa opakowania, słuchajcie, kosztują 50 zł 76 groszy, czyli troszkę ponad 25 zł za 200 ml, 250, przepraszam, nawet mililitrów peelingu, on jest bardzo wydajny, to koniecznie zgłoście się do osoby, która Was zaprosiła do grupy. I ta osoba da Wam zupełnie bezpłatny, niezobowiązujący dostęp do naszego sklepu internetowego i jako klient VIP będziecie mogli korzystać z 23% rabatu. A jak aktualnie mnie oglądacie, słuchajcie, na mojej stronie i na moim kanale na YouTubie i nie macie żadnej osoby, która Wam powiedziała o marce Farmasi, to oczywiście zapraszam do siebie. Ja z wielką przyjemnością się Wami zajmę, zaopiekuję i też dam Wam dostęp do tych wyjątkowych ofert i zniżek, które daje nam marka Farmasi. Widzę, że tak, Dorotka nam coś tu pisze, o, Patrycja nam pisze, że peeling jest mega, super. Dorotka nam pisze, uwielbiam go, też zrobiłam sobie zapas na zabiegi pielęgnacyjne, dokładnie. Ja też, słuchajcie, to już jest mój drugi zapas, który robię, bo już jedna paczka przyszła, bo każde moje spotkanie właśnie zaczynam peelingiem, a więc jak jest tylko w ofercie dwa opakowania tanie, to ja zawsze robię sobie zapas. Aga coś nam pisze też. Peeling cudo, skóra po nim jest aksamitna, dokładnie tak. Jak wyrazić zgodę, już Wam mówię, bo tutaj ktoś mnie pyta, nie wiem kto, jak wyrazić zgodę nad okienkiem z moim live'em, jest taki niebieski link, musisz kliknąć ten niebieski link i tam wyrazić zgodę, pewnie będzie akcept po angielsku napisane, żeby StreamYard, czyli ta platforma, przez którą ja tutaj do Was streamuję na żywo, zaciągała imię, nazwisko z Facebooka. Także pierwszy dwupak ważny do końca maja w ofercie, a drugim uważam też genialnym produktem, który powinien być w każdej aptece domowej, bo bez tego produktu trudno funkcjonować i trudno w różnych sytuacjach sobie poradzić. To jest nasza maść nagietkowa, lecznicza maść nagietkowa, którą stworzył oczywiście doktor Tuna. Ona teraz została ulepszona w swojej formule, a więc mamy dodane składniki, na przykład olejek z miąższu awokado, na przykład wyciąg z trawoślazu, a więc to są takie dodatkowe składniki oprócz olejku z nagietka, czy też witaminy E w dużej ilości. No i ten zestaw też do końca maja, uwaga, do końca maja w dwupaku i w dwupaku zawsze jest, słuchajcie, taniej, już patrzę. Dla klientów takich detalicznych dwa opakowania 56 zł, a jeszcze raz powtórzę, jeżeli chcesz być klientem VIP i jeszcze nie masz swojego konta, to koniecznie odezwij się do osoby, która Cię zaprosiła do naszej grupy Farmasi Efekty Produktów i ta osoba spokojnie, zupełnie bez stresu da Ci bezpłatny dostęp do tych cen VIP-owskich i wówczas dwa opakowania będą Ci kosztowały tylko 43,07.
A więc niecałe 22 zł za kawał wspaniałego produktu. I teraz na co Wam się ten produkt przyda? Te osoby, które używają tego produktu, to proszę Was, dajcie znać w komentarzu, na co go, słuchajcie, używacie. I o, Patrycja już coś tutaj pisze, że nie wychodzi bez niego z domu, zawsze mam ją przy sobie, jest niezastąpiona i nie wyobrażam sobie, żeby brakło jej w mojej apteczce. Dokładnie. I teraz na co, słuchajcie, o, Aga pisze, nagietka zrobiłam mega zapas, u nas sprawdza się na swędzącą skórę u dzieci, dokładnie. Maść jest genialna, szczególnie dla atopowców, na wszystkie rany. No właśnie, słuchajcie, o, Kinga coś nam pisze. Kinga nam pisze, cudowny, pięknie nawilża. I teraz o co chodzi z tą maścią nagietkową? Oczywiście maść nagietkową można kupić też w każdej aptece, spoko. To nie jest tak, że my tu będziemy, wiecie, na siłę mówić, ale tylko i wyłącznie maść nagietkowa doktora Tuny z marki Farmasi jest jedyna. Ale szczerze jest jedyna, jeżeli chodzi o skuteczność i o ilość aktywnych składników. Bo jak nawet dla porównania pójdziecie do apteki, kupicie sobie maść nagietkową, to ona nie będzie tak żółta, ona nie będzie tak pachniała nagietkiem, ona nie będzie tak skoncentrowana, ona nie będzie tak skuteczna. I teraz dlaczego Wam się przyda? Tak jak dziewczyny tutaj pisały, wszelkiego rodzaju problemy skórne, atopowe zapalenie skóry, egzemy, łuszczyce, trudno gojące się rany, odleżyny u starszych osób, odpieluszkowe zapalenie pupci u maluchów, na przykład rozstępy. Jeżeli macie rozstępy, będziecie je smarować, to one będą bardziej elastyczne, oczywiście one nie znikną, bo wiadomo, że rozstęp to pęknięta skóra, więc ona no, w jakichś magicznych mocach nie zniknie, ale będzie bardziej elastyczna, te rozstępy będą mniej widoczne. Jeżeli macie skłonność na przykład do bliznowców, jesteście po jakimś zabiegu albo czymkolwiek, no to też ta maść nagietkowa będzie powodowała, że ta blizna po prostu nie będzie zamieniała się w bliznowca, będzie pięknie się zabliźniała i nie będzie tak bardzo widoczna. Więc to jest dla mnie też taki produkt, który sprawdza się przy wszelkiego rodzaju otarciach, jakichś ranach, urazach, cokolwiek, słuchajcie, się dzieje, to naprawdę można po nią sięgnąć. Ja też powiem Wam, że dobrze się sprawdza, jeżeli na przykład jest opryszczka, tak? Wiadomo, że opryszczkę doskonale sobie zaleczymy, zniwelujemy na przykład naszym olejkiem SOS Serum z drzewa herbacianego, ale jeżeli za późno zareagowaliśmy i ten pęcherz już się pojawił i on jakby, wiecie, no, zaschnie i tak dalej i zostanie strupek, to żeby ten strupek szybciej się zagoił, żeby też nie było jakiejś blizny takiej poopryszczkowej, szczególnie jeżeli na przykład opryszczka wychodzi Wam poza na przykład usta, a są takie sytuacje, na przykład mojej córce tej młodszej wychodzi zawsze na brodzie, To wtedy też maścią nagietkową spokojnie można smarować. I uwaga, to co też jest bardzo ważne, to jeżeli macie taki problem z pękającymi piętami albo z pękającymi opuszkami palców, tutaj wystarczy, ja akurat przecięłam się bardzo mocno i głęboko nożem, nie wiem, czy tu będzie widać, chyba widać, jeszcze jest taki trochę ślad, o czekajcie, o jest ślad. Bardzo mocno, bardzo głęboko, bardzo mnie bolało, także nawet nie mogłam dotknąć. Dosłownie 2 dni smarowałam maścią nagietkową, na noc sobie zakładałam nawet taki opatrunek, wszystko mi się pięknie, słuchajcie, zagoiło, jest już strupek, za chwilę pewnie myślę jeszcze dzień i odpadnie. A więc pod tym kątem uważam, że produkt, który must have, każde gospodarstwo domowe. I podkreślam, do końca maja jest w ofercie specjalnej w dwupaku z ceną klienta VIP 43,07 za 2 opakowania, więc na wiele, wiele Wam też starczy. Coś Patrycja tutaj, słuchajcie, nam jeszcze pisze. Pomogła nam na AZS, na łuszczycę, na wszelkiego rodzaju podrażnienia, zranienia przy bliznach, bardzo dobrze działa. Ma na mega wrażliwą skórę, mojego syna, uwielbiam ją. No właśnie, a więc tu macie też liczne, słuchajcie, podpowiedzi, na co te maści nagietkowe się sprawdzają. I co ja tu jeszcze zamówiłam sobie? Zamówiłam sobie, bo też, słuchajcie, był oczywiście nasz płyn na kamień i rdzę w ofercie specjalnej, która chyba była do niedzieli, o ile dobrze pamiętam, bo te oferty non-stop się, słuchajcie, zmieniają, a więc trudno zapamiętać. A więc skorzystałam z tej oferty, bo też mi się już kończy butelka. A to jest taki płyn, z którego też korzystam na spotkaniach, jeżeli gdzieś jestem w terenie, to przeważnie proszę o czajnik i namacalnie pokazuję działanie tego produktu, jego skuteczność. I mam nadzieję, że słuchajcie, nie obrazi się na mnie Łucja, bo ostatnio miałam przyjemność być u Łucji trochę ponad tydzień temu i opowiedziałam historię taką w sumie na bieżąco, bo byłam u niej w niedzielę, a to się wydarzyło z soboty na niedzielę. Ma przepięknego, przecudnego, Łucja Jankowska, ma przecudnego, pięknego, rasowego kota, nie pamiętam jaka to rasa, ale przepiękny, naprawdę po prostu, wiecie, no taki kot wystawowy. I Łucja na noc zalała jakieś śrubki zardzewiałe w jakimś pojemniczku, postawiła gdzieś tam w ogrodzie i tak zostawiła. Ale jakimś dziwnym trafem kota nie wpuścili na noc do domu po raz pierwszy. I kot był no, po raz pierwszy w życiu poza domem na noc zostawiony, nie miał dostępu do wody, a więc wyobraźcie sobie, że on wypił ten odkamieniacz. I to jest taka faktyczna historia sprzed niecałych 2 tygodni, a więc Łucja, jak opowiadała mi, to mówiła, że ją zmroziło, bo była pewna, że już po kocie, że już po prostu kot będzie Niestety musiał być pochowany. Okazuje się, że kot żyje, bardzo dobrze się czuje, nadal, słuchajcie, nic mu nie jest, a mało tego, jak Łucja dolała tego płynu odkamieniacza, żeby te śrubki jednak się odrdzewiły, no to wyobraźcie sobie, że w ciągu dnia jeszcze kocica tam po prostu na ten stół skakała, bo chciała nadal pić ten odkamieniacz, a więc nie wiem, o co chodzi z odkamieniaczem, to jest taka druga historia z kotem, bo jeszcze z 4 lata temu podobną historię miała Ania w naszym zespole, która też nalała odkamieniacz do miseczki od wody dla kota, bo chciała odkamienić miseczkę, zapomniała wylać odkamieniacza, kot to wypił, żyje do dzisiaj. A więc słuchajcie, oczywiście nie rekomenduję pić, to nie jest reklama po to, żeby pić nasz odkamieniacz, ja tylko mówię, że nasze produkty faktycznie są bezpieczne, faktycznie są biodegradowalne, są organiczne, są wegańskie, nietrujące, są przyjazne dla nas, dla ludzi, dla środowiska, dla zwierząt i dla mnie to jest niezmiernie ważne, bo lepiej żyć w jak najmniej zanieczyszczonym środowisku, chociaż to środowisko i tak jest zanieczyszczone, ale przynajmniej nie dowalać sobie, nie dokładać sobie niepotrzebnych jeszcze związków chemicznych w takiej codziennej rutynie sprzątania i funkcjonowania w naszym domu. Teraz wyobraźcie sobie, jak odkamieniacze jakimś takim preparatem bardziej chemicznym czajnik, a później z niego pijecie wodę. To, że przegotujecie, słuchajcie, czajnik i wylejecie i przepłuczecie, to uwierzcie mi, że te substancje chemiczne i tak się gromadzą w tym czajniku, i tak później je pijecie, i tak one dostaną się do waszego organizmu. A więc reasumując, jeżeli będzie jakaś oferta na odkamieniacz, to po prostu zamawiajcie w ciemno, bo to jest produkt, który użyjecie nie tylko do czajnika, nie tylko do ekspresu czy do pralki, ale również do kabiny prysznicowej. I odkrycie Polek zupełnie przez przypadek czyści doskonale fugi. Ja biorę strzykawkę, żeby nie marnować produktu, strzykawką rozprowadzam po fudze i po prostu ścieram po 60 sekundach jakąś wilgotną ściereczką czy gąbką i fugi są czyściutkie. Więc nasz odkamieniacz, on jest w pojemności 1 litra, naprawdę super produkt i warto go, słuchajcie mieć. Co jeszcze? No zgarnęłam w ramach tego dużego zamówienia, bo były upominki przy 135 zł, był szampon w prezencie, a więc dostałam dwa szampony o wartości koło 60 pewnie złotych za 20 groszy. Więc dlaczego nie korzystać z Farmasi? No warto. Ja powiem, dlaczego właśnie ludzie czasami się zastanawiają, a później żałują, tak, że nie skorzystali z jednej czy z drugiej czy trzeciej oferty. Bo nie ma drugiej takiej marki, nie ma takiego sklepu stacjonarnego, gdzie robicie zakupy i po prostu sklep czy marka Wam dziękuje za Waszą lojalność i za to, że po prostu korzystacie z produktów, które nie są zwykłymi produktami, tylko które mają działanie też lecznicze i niwelują bardzo dużo różnych problemów i potrzeb naszego organizmu czy naszego ciała.
A właśnie, a dla kogo ten szampon jeszcze powiem, bo to, że ja go zgarnęłam w prezencie, to jedno, ale oczywiście on jest dostępny w naszej ofercie, w naszym sklepie internetowym. To jest szampon z olejkiem drzewa herbacianego, więc dla wszystkich osób, którym się przetłuszczają włosy, które mają problem z łupieżem, to będzie idealny szampon. Tu wszystkie osoby, które mają taki problem z pojawiającymi się jakimiś zmianami skórnymi, czasami pojawiają się takie krosty boląco ropiejące, to ten szampon też całkiem nieźle, słuchajcie, sobie radzi. O, widzę, że ktoś tutaj jeszcze nam pisze, nie wiem kto, że nasz odkamieniacz doskonale sobie radzi z czyszczeniem srebra. Dziękuję bardzo też za podzielenie się. Patrycja nam coś tu pisze jeszcze odkamieniacz. Odkamieniacz zawsze jest u mnie w zapasie. Odkamienia nam czajnik, ekspres, parownicę, czyszczenie nim, prysznica jest przyjemnością, no i fugi to jest, jak to moje dzieci mówią, sztos. I Aga Tyszka, ja powiem Wam, że odkamieniacz kiedyś wlałam do prania przez pomyłkę, myślałam, że całe pranie będzie do wyrzucenia, a to świadczy, że jest bezpieczne. No właśnie, no właśnie, słuchajcie. No i przyszła pora na nowości, czyli na mgiełki. Ja powiem Wam, że ja osobiście nie używam mgiełek, jakoś nie jestem taką fanką, wolę faktycznie wody perfumowane, ale moja córka młodsza jest fanką mgiełek i jak jej powiedziałam, że zamówiłam jej wszystkie trzy nowe zapachy, bo akurat była taka oferta na wejście, że dwa w cenie jednego można powiedzieć, bo już teraz tej oferty wspaniałej nie ma. Teraz możecie kupić sobie pojedyncze zapachy, w cenie oczywiście też dla klienta VIP. I ja zamówiłam, akurat skorzystałam z tej oferty dwa w cenie jednej, a więc mam, oj, poczekajcie, nie mogę wyjąć, mam z każdego zapachu po dwie sztuki, leci mi. I teraz zaraz będę Wam tutaj testowała. Oczywiście mam ściągę, bo jeszcze nie pamiętam, jakie nuty zapachowe są w jakiej mgiełce, więc mam tutaj wydrukowaną ściągę trzech mgiełek, a muszę dopiero tą wiedzę o nowych produktach sama sobie przyswoić. Ale jak ja to mówię, lepiej mieć ściągę niż ściemniać i coś tam kombinować i coś wymyślać i mówić. Także słuchajcie, pierwsza, czyli White Berries, taka niebieska. I tutaj mamy nuty głowy, mamy jeżyny, truskawka, malina. Zaraz będę wąchała, będę Wam mówiła, jakie są moje odczucia. Ciężko to przekazać na live, ten zapach, dlatego bardzo ważne są też spotkania takie stacjonarne, bo jednak co innego jest dotknąć produktu, doświadczyć, powąchać, a co innego tylko posłuchać o nim. Ale nuty serca mam tu zielone, nuty róża, kaszmir i nuty bazy, czyli takie, które najdłużej później będą na nas pachnieć. Pamiętajcie, że to nuty bazy na nas uwalniają się po około tam 20 minutach i one najdłużej z nas pachną. I mamy piżmo, słodkie nuty, wanilia. I uwaga, robię test.
Ja robię test, zobaczymy. To na pewno będzie bardzo słodki zapach, patrząc na skład. Słodki, ale delikatny. Spoko, myślę, że mojej córce ten będzie się podobał. Może ja się przekonam do mgiełek, któż to wie, któż to wie. Pojemność jest, słuchajcie, spora, 225 ml, a więc na długo też na pewno starczy. Drugą mamy Pearl Bukiet, czyli bukiet perłowy. I to jest taka jaśniutka, różowiutka. Jak ktoś lubi fajny różowy design, to myślę, że fajnie będzie też komponowała gdzieś na półce. I tu mamy takie nuty, słuchajcie, nuty głowy, bergamotka, morela, czarne zioła, mandarynka, frezja w nutach serca, konwalia, róża damasceńska i magnolia. I w nutach bazy piżmo, wanilia i bursztyn. Tu powinien być trochę ostrzejszy zapach, patrząc na skład, że pojawił się i bursztyn, i czarne zioła. Tak, mocniej, dużo mocniejszy, słuchajcie, taki bardzo wyrazisty. Jak lubicie takie bardziej orientalne nuty, bo to mi bardziej tak orientalne, ze względu na te czarne zioła pewnie, na ten bursztyn, to wtedy tą jasno-różową, czyli Pearl Bukiet, zdecydowanie. Niebieska jest bardziej delikatna. No i Ruby Sheer, zobaczymy jak czerwona. Tutaj mamy ananas, truskawka, malina, jabłko. W nutach serca orchidea, jaśmin, błękitny kwiat wanilii oraz nuty bazy wanilia, słodkie nuty i piżmo, czyli to będzie już słodki zapach. Może tutaj na drugą rękę, słuchajcie, sobie psiknę z drugiej strony i zobaczymy. A to już jest pudrowy zapach i to jest już moja nuta. Dlaczego pudrowy? Słuchajcie, co my mamy tutaj takiego pudrowego? Słodkie nuty, chyba te słodkie nuty dają. I jaśmin, okej, orchidea. A więc moi drodzy, jeżeli lubicie pudrowe zapachy, czy są fanki Motto? Ja teraz pytam dziewczyny, które są w farmacji dłużej niż 3 lata, to był ukochany mój zapach, perfum, Motto. I to jest ten kierunek. A więc dla mnie ta mgiełka, już wiem, że będę jej używała, mój zamiennik Motto. Nuta taka bardziej wyrazista to będzie Pearl Bukiet. Tutaj czuję taką troszkę takiego pazura, chyba właśnie przez te czarne zioła, słuchajcie, i ten bursztyn. I bardzo subtelny, bardzo delikatny zapach ten niebieski. O, ciekawe, kto to pisze mój motto. No właśnie też mój motto. Nie wiem, bo nie ma zgody, słuchajcie, wyrażonej, a więc nie wiem, zaraz później pod nagraniem zobaczę, co to za fanka motto. To był mój ulubiony zapach i ja po prostu, słuchajcie, jak tylko wchodzi jakiś nowy zapach do farmacji, to ja tylko mówię, żeby to było motto, żeby to było motto, tylko odświeżone i tak dalej. O, Ania Olszewska, dobra.
A więc jeżeli Aniu, to ty, to czerwony. Czerwony będzie, tak, to będzie w tym kierunku. Myślę, że będzie Ci się podobała ta mgiełka. Drodzy moi, i tyle z unboxingu, tyle z nowości, które Farmasi tak na szybko wprowadziło w czasie trwania maja. Przypominam, że mamy peeling solny i maść nagietkową w dwupaku do końca maja w dobrej cenie i warto, słuchajcie, korzystać. Dzisiaj jeszcze mamy ofertę, że przy zamówieniu możecie sobie odebrać płyn półlitrowy do kąpieli i również krem bardzo silnie nawilżający z serii Aqua, czyli z dużą dawką kwasu hialuronowego. Więc dziękuję Wam za dzisiejszego live'a. Do zobaczenia na kolejnym, bo myślę, że o tak, Aniu, już teraz Cię widzę. Teraz Cię widzę, że to Ty. Mam nadzieję, że będziecie, bo już w najbliższym, może nawet nie, jutro mi się nie uda, ale w czwartek zrobię live'a na temat, słuchajcie, naszego eliksiru młodości, jakim jest olejek Absolut Eliksir Super, bo to będzie, myślę, że też bardzo ciekawa inspiracja, jak go używać i dlaczego warto nim się zainteresować, bo to jest produkt bardzo luksusowy, ale w bardzo przystępnej cenie. Także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia już w czwartek na live'ie. Pozdrawiam.